Zgodnie ze wcześniejszymi zapowiedziami drugi Międzynarodowy Festiwal Blues na Siewierskim Zamku rozpoczął się w piątkowy wieczór. Tuż po zmroku zamkowe błonia powoli zapełniały się pasjonatami motocykli i bluesowej muzyki. Po raz pierwszy powstało tu miasteczko motocyklowe, którego gospodarzem był klub Invaders M C Poland.
Słuchajcie, witam was serdecznie, braci z klubu, gości, organizatorów, y, którzy tu organizują ten cały y, bajzel na zamku, pozytywny oczywiście. No i wszystkich innych gości, którzy już do nas przyszli. Ja mam nadzieję, że muzyka ich ściągnie, bo przed nami tutaj trzy kapele.
Jako pierwszy na scenie pojawił się duet Kuś i Wydro.
To już jest drugi festiwal na Siewierskim Zamku, bluesowy. W tamtym roku prawdopodobnie jakiś motocykliści się zje- zjechali tutaj i nie mieli się gdzie podziać. No i w tym roku Stasiu, Stasiu do nas wyszedł z taką propozycją, żeby, żeby zrobić takie miasteczko motocyklowe tu na Błoniach. Imprezy, które są pierwszy raz organizowane zawsze, gdzie tam to jest takie przetarcie, przetarcie szlaków jakiś, nie? Nie chcieliśmy tego, że tak powiem, reklamować aż na taką skalę, żeby, żeby, żeby ściągnąć te kluby, z tego powodu, że sami nie wiedzieliśmy, co dostaniemy. Jeżeli my widzimy, że pierwszy raz jest to warte, ta impreza jest warta tego, żeby ci nasi przyjaciele z innych klubów przyjechali, to jak najbardziej, jak najbardziej będziemy to polecać. Takie imprezy są robione właśnie też dla ludzi, żeby, żeby widzieli, jak to wszystko wygląda, żeby tam w ten bezpieczny sposób mogli się przyglądnąć temu wszystkiemu, jak to, jak to wygląda. Może ktoś się przekona, może ktoś ma jakieś tam kiedyś z młodości jakieś ciąg- ciągłości, pasje do, do motocykli, może się skusi, kupi i będzie jeździł, nie? Niekoniecznie z nami, ale ogólnie na motocyklu, nie?
Kolejnym punktem programu był koncert zespołu Old Wave z wyjątkowo charyzmatycznym wokalistą.
Jedno co chcę, to przyjaciół mieć wokoło. I nie za forsę, bo w kieszeniach wiatr. Dla nich serca płomień, dla nich ciepło rąk. I w obrazie życia ciszę, kiedy śpią. Dla nich na dzień dobry tego bluesa gram.
Jak na dobrego gospodarza wieczoru przystało, motocykliści z klubu Invaders M C Poland dbali o uczestników imprezy, wypełniając przerwy pomiędzy koncertami.
Jutro jest mecz. Gdyby ktoś, gdyby komuś się znudziło koncerty tam na zamku, które się odbędą, nie? Słuchajcie, zapraszamy do nas, do ogniska, można przysiąść.
Późną nocą na scenie wystąpiła trzecia z zapowiadanych grup, zespół Moskule.
I rather be, I rather be, I rather be
Motocyklowa pasja nie jest obca nawet samym muzykom.
Ja bardzo kocham motocykle, chcę zrobić prawo jazdy i mam takie zamiłowanie do, do motocykli. Moja teściowa na przykład jeździ na motocyklu, trochę mnie zaraziła tym. Ludzie, którzy mają swoją pasję, y, są nam bliscy, także motocykle, nasza pasja jak najbardziej.
Poza autorskimi piosenkami tego zespołu można było usłyszeć wiele znanych i lubianych coverów.
Mówią, że mam na to jeszcze czas, pytam głowie. Oh yeah. Ja mam to gdzieś, który jesteś tylko mój, tylko dla mnie. Oh yeah.
Zabawa w miasteczku motocyklowym z muzyką Moskuli w tle trwała do późnych godzin nocnych. Można z tego wywnioskować, że ten bluesowo-motocyklowy aperitif powinien być na stałe wpisany do festiwalowego harmonogramu na kolejne lata.